Cześć, ja jestem Mikley, a dzisiaj porozmawiamy o kolejnej pobocznej historii ze świata Re:Zero, a dokładnie o Pride If lub Ayamatsu, czyli co by było, gdyby Subaru oddał się w objęcia grzechu zwanego pychą. Zanim jednak zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu lajka i subskrypcji, aby być na bieżąco z historiami pobocznymi Re:Zero. Przejdźmy więc już do głównej części dzisiejszego odcinka. Jak wspominałem w części pierwszej Rough Eve, każda historia poboczna zaczyna się od podjęcia przez Subaru złej decyzji. W poprzedniej było nią porzucenie bliźniaczek i rezydencji. Dzisiaj jednak ma to miejsce dużo wcześniej, a dokładniej już w trakcie wydarzeń znanych nam z pierwszego odcinka anime. Tuż po pierwszej śmierci Subaru z rąk Elsy. Jednak różnica jest taka, że Subaru w żadnej z następnych pętli nie prosi Reinhardta o pomoc. Przenieśmy się zatem do pętli, która okazała się być tą zwycięską. A która to mogła być? 10., 15., może 50. Otóż nie. Przenosimy się do 88. pętli, gdzie Subaru zaczyna rozmyślać nad następnym planem mającym na celu uratowanie Emilii. Pamiętacie może trzech złodziejaszków z alejki, którzy próbowali obrabować Subaru na początku historii? Ma on znowu wątpliwą przyjemność ich spotkać. Jednak przy tak wielu próbach Subaru znał już najłatwiejszy i najbardziej optymalny sposób na zabicie ich, po czym wychodzi z alejki i natychmiast dostrzega Emilię, która była akurat w trakcie pościgu za Felt. Widząc ją, powtarza sobie, że nieważne jak długo to zajmie, uratuje ją. Ponieważ w tej historii Subaru nigdy nie poznał Reinhardta, pokonanie Elsy nie przychodzi mu łatwo. Wie, że nie wygra z nią w walce wręcz, nieważne ile razy by próbował i ile pętli by na to nie poświęcił. Dlatego tym razem Subaru planuje wykorzystać strażników stacjonujących w stolicy, aby to oni zajęli się Elsą. Jednak ta okazuje się być potężniejsza niż Subaru mógłby przypuszczać. Wyglądało to tak, jakby w niezliczonych potyczkach bawiła się tylko bezsilnym Subaru. Kiedy ten myśli, że już wszystko stracone, pojawia się Reinhardt. I podobnie jak w znanej nam wersji wydarzeń, bez problemu rozprawia się z Elsą. Tym razem jednak Subaru pomaga jej uciec, pomimo nienawiści, jaką ją darzył. I niech nie wydaje wam się, że z dobroci serca nie chciał jej śmierci. Wręcz przeciwnie, ale to musiało poczekać. Przekupuje jednego z bezdomnych, aby skierowali goniących ich strażników w innym kierunku. Razem udaje im się dotrzeć do Meili, która czekała, aby zająć się ranami Elsy. Od tego momentu Subaru i Elsa zostali w pewnym sensie sojusznikami. Subaru cały we krwi wraca na miejsce, gdzie umarł wiele razy i widzi, że dom Roma jest całkowicie zamrożony. Jeden z bezdomnych mówi mu, że tak on, jak i Felt zostali aresztowani.
Subaru pełen dumy ze swojej pracy patrzył na ten niecodzienny krajobraz. Do momentu, aż podeszły do niego dwie pewne osoby. Mijają 2 miesiące. Subaru jest teraz powiązany z kultem wiedźmy. Mimo to jego aktualnym celem jest zabicie arcybiskupa lenistwa, zwanego też Petelgeuse Romane Conti. I próbując to osiągnąć, umarł już 400 razy. Pomimo planu zabicia Petelgeuse'a, on i Subaru zawiązują swojego rodzaju przyjaźń. Łączyła ich jedna wspólna cecha. Oboje byli szaleni na punkcie półelfki. Petelgeuse często odwiedzał Subaru w jego kryjówce, w środku dziczy w Luganice. Od niego też Subaru dowiedział się o trwającej królewskiej elekcji oraz poznał prawdziwe imię Emilii. Tak, przez cały ten czas Subaru myślał, że nazywa się Satella. A ponieważ w tej historii uratował ją bardziej z cienia i nie było go na końcu bitwy, nigdy nie miał okazji spytać ją o imię. Później Petelgeuse informuje Subaru o planie porwania Emilii i użycia jej, aby wskrzesić wiedźmę zazdrości. Oczywiście nie spodobało mu się to, więc w trakcie następnych kilkuset pętli opracował plan pozbycia się Petelgeuse'a i miał teraz kontrę na wszystkie ruchy przeciwnika. Zaczynając od niewidzialnych rąk przez palce wierne arcybiskupowi, którymi zajęły się Elsa i Meili, po próbę przejęcia ciała Subaru przez przeciwnika, którą skontrował, zawierając kontrakt z mniejszym duchem ognia. Petelgeuse, nie mając już żadnych kart w zanadrzu, nareszcie umiera. Następnie dowiadujemy się, że obóz Krusz postanawia wyruszyć na drugą wielką ekspedycję w celu pokonania bestii, jaką był biały wieloryb. Jednak bez Subaru i informacje, jakie posiadał w znanej nam wersji, nie mieli szans i cała wyprawa kończy się ogromną klęską. Zarówno Krusz, jak i Wilhelm giną i zostają wymazani z kart historii, co zresztą nie przeszkadzało Subaru, którego celem teraz było zrobić wszystko, aby Emilia wygrała elekcję. Więc nagłe zniknięcie jednej z kandydatek jedynie zmniejszyło ilość pracy, jaka go czekała. Odwrotnie było z Ferrisem. Ten po stracie Krusz kompletnie się załamał, co wykorzystał Subaru, werbując go w swoje szeregi. Subaru współpracuje również z Roswallem, który dzięki swojej Biblii przewidział jego przybycie. Z pomocą Roswalla cała chwała za zabicie arcybiskupa lenistwa przypada Emilii, co mocno zwiększa jej popularność wśród mieszkańców Luganiki. Następnie Subaru na celownik obiera Regulusa Corniasa, którego wraz z pomocą Elsy i Meili i swojego ducha ognia udaje mu się zabić. Wybaczcie, że nie zdradzę w jaki sposób, ale ma to do czynienia z jego mocami, a raczej na jakiej zasadzie działają. A ponieważ chcę, aby ten film posiadał jak najmniej spoilerów, zdecydowałem się ominąć ten wątek.
Wracając do tematu. Członkowie kultu wiedźmy nie były jedynymi celami Subaru i przypomina on nam o tym, kiedy w barze decyduje się zabić Juliusa. Bez większego powodu. Może nienawiść do niego nie zależy od świata, w jakim się znajduje. Zabicie Juliusa spada na Ferrisa. Julius patrzy z przerażeniem, jak jeden z jego przyjaciół dostaje rozkaz, aby go zabić. A wszystko to w trakcie monologu na temat wartości życia. Nie wiadomo do końca, jakiej magii użyto, aby zabić Juliusa, jednak wiemy, że przyczyną śmierci było pozbawienie go dostępu powietrza. W tym momencie do baru wchodzi Otto. W tej historii, podobnie jak Subaru, podjął kilka złych decyzji i zaciągnął dług u Russella Fellowa, który teraz musiał spłacić swoją pracą. Zdesperowany Otto sprząta po Subaru i daje po sobie znać, że nie podoba mu się obecna sytuacja. Unika nawet zdradzenia mu swojego imienia, aby nie zostać wciągniętym w jego dalsze plany. Z upływem czasu Subaru pracuje nad wybiciem całego kultu wiedźmy i zmuszenia reszty kandydatek w królewskiej elekcji do zrezygnowania. A wszystko to poprzez granie roli złoczyńcy, aby Emilia mogła zostać bohaterem, który uratuje królestwo. Aby zachować pozory, robi wszystko, co wydaje mu się godne złoczyńcy, przy okazji popełniając wiele okrucieństw względem mieszkańców Luganiki. Jest zaskoczony i zarazem dumny ze znajomości, jakie udało mu się zawrzeć przez ten czas. Kto pomyślałby, że Elsa, Meili, Roswall, Ferris, Otto i jakiś przypadkowy mniejszy duch ognia mogło zostać tak zgraną drużyną. I że wszyscy, z wyjątkiem Elsy i Meili, byli gotowi dopuścić się masowego mordu. Z tą myślą Subaru szykował swój ostatni i największy plan. Nadeszła pora zmierzyć się z Reinhardtem. I tym akcentem, a może nawet małym cliffhangerem, kończę dzisiejszy odcinek Pride If. Na koniec powiem tylko, że jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i subskrypcji. A no i zapraszam do dyskusji w komentarzach, jednak jeśli mogę prosić, pomińmy spoilery. Okej, na dzisiaj wystarczy. Ja byłem Mikley, to było Re:Zero Pride If, część pierwsza. Cześć.